Cześć, nazywam się Sylwia i na co dzień pracuję w salonie firmowym Rainbow w Magnolii we Wrocławiu. Dzisiaj mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam pięciogwiazdkowy hotel Infinity by Yelken w Kusadasi. Zobaczcie sami. Hotel położony jest na wzgórzu i ma przepiękny widok na góry. Znajduje się cztery kilometry od centrum miasta Kusadasi, natomiast od lotniska jest położony około sto trzydzieści kilometrów. Hotel położony jest tylko dwadzieścia pięć kilometrów od historycznego miasta Efes, więc warto skorzystać z wycieczek fakultatywnych i zobaczyć to przepiękne miejsce. Obok obiektu znajduje się port, skąd można popłynąć na rejs wzdłuż wybrzeża. Wzdłuż wybrzeża hotelu znajduje się taras słoneczny. Tutaj leżaki i parasole przynależą się bezpłatnie. Natomiast leżąc na leżakach można wsłuchać się w przepiękny dźwięk szumu fal. Myślę, że jest to bardzo odprężające, a widok jest majestatyczny. Hotel posiada także małą piaszczystą plażę, a za obiektem znajduje się dużo większa, słynna Ladies Beach, którą zobaczymy wieczorem. Hotel posiada udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. Można zjechać na taras słoneczny, a także na plażę windą. Przy tarasie znajduje się drink bar, z którego warto skorzystać w tak upalne dni. A wieczorami grają tam muzykę na żywo. Kompleks posiada trzy baseny. Aktualnie znajdujemy się przy basenie głównym, który ma metr czterdzieści głębokości. Przy basenie głównym znajduje się brodzik oraz zjeżdżalnia dla najmłodszych. A zaraz zobaczycie największą atrakcję tego hotelu, czyli Magic Aqua World z dwudziestoma zjeżdżalniami. Przed Wami największy aquapark w Kusadasi, Magic Aqua World. Jest tutaj około dwadzieścia zjeżdżalni, a także basen ze sztuczną falą. Obiekt strzeżony jest przez ratowników, więc dzieci mogą czuć się tutaj bezpiecznie. Jest to idealne miejsce dla fanów wodnego szaleństwa. Znajdujemy się w pokoju standard. Są one urządzone w jasnym stylu. Są bardzo ładne, komfortowe. Są tutaj łóżka pojedyncze albo typu king size. Każdy z pokoi ma widok bezpośredni na morze. Znajduje się tutaj także klimatyzacja centralna oraz minibarek.
Znajdujemy się w pokoju standardowym Large. Jest on wyposażony tak samo jak pokój standardowy, natomiast różni się metrażem oraz dostępne jest łóżko typu king size i także jedna dostawka. Wszystkie pokoje są z widokiem bezpośrednim na morze. Hotel posiada także plac zabaw. Zobaczcie, ile jest tutaj atrakcji. Dla najmłodszych dostępny jest także mini club. Hotel posiada bogatą ofertę animacyjną. W ciągu dnia instruktorzy prowadzą między innymi jogę, pilates, a wieczorami odbywają się spektakularne pokazy. Dla osób ceniących sobie spokój i relaks zachęcam do skorzystania ze spa. Tutaj kryty basen, łaźnia turecka, sauny, a wszelkie masaże i zabiegi kosmetyczne są za dodatkową opłatą. Obok znajduje się także fitness, który jest bardzo dobrze wyposażony. Na terenie hotelu znajduje się sklep z pamiątkami, liczne butiki, a także fryzjer. Znajdujemy się w restauracji głównej, która nazywa się Santorini. A dlaczego? Ponieważ urządzona jest w biało-niebieskich barwach, a na zewnątrz znajduje się przepiękna kopuła, gdzie możemy zjeść posiłek, wpatrując się w przepiękne, otwarte Morze Egejskie. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć Wam, że jedzenie w tym hotelu jest bardzo dobre. Są dostępne także cztery restauracje à la carte: azjatycka, włoska, z owocami morza, a także turecka. Dosłownie czterysta metrów od hotelu znajduje się Ladies Beach, czyli jedna z ładniejszych plaż w Kusadasi. Jest ona wyróżniona błękitną flagą. To właśnie tutaj, wzdłuż plaży, znajdują się liczne tawerny, restauracje i puby. Codziennie tutaj tętni życiem. A w zakamarkach tętniącego życiem miasta możemy znaleźć przepiękne i romantyczne miejsca. Hotel Infinity by Yelken jest to doskonały resort pięciogwiazdkowy, który serwuje przepyszne jedzenie. Głównie skierowany jest dla rodzin z dziećmi, ze względu na bogatą ofertę animacyjną, a także wielki aquapark. Jest to doskonały obiekt także dla par, które cenią sobie lokalizację, ponieważ jest położony blisko centrum miasta, a także starożytnego Efezu. Dużym atutem tego miejsca jest przede wszystkim taras słoneczny oraz widok na morze. Każdy, kto tutaj przyjedzie, myślę, że znajdzie coś dla siebie i będzie bardzo zadowolony.